Siemanko, w tym filmie e, gra... Co, o... Siemanko, to jest odcinek taki, e, gdzie grałem z PolishMinecraft i e, po prostu go strollowałem tak jakby. E, jak to zrobiłem? E, zaczęliśmy nową mapę, mieliśmy nagrawić... Ny, nagrawić? Nagrywać e, nową serię. On mi dał mapę do, do wgrania, nie? A on sobie poszedł do toalety, to ja miałem grać na mój serwer tą mapę, nie? W czasie co on tam coś robił, nie? To ja zbudowałem e, taką fałszywą mapę, nie? Po prostu e, i udawałem, że to była ta mapa, nie? Czyli e, zrobiłem spawn, zobaczycie wszystko, co zbudowałem, e, co zobaczycie w tym filmie, co to ja zbudowałem. I po prostu było tak, że że tak specjalnie zrobiłem, on ciągle myślał, że to jest ta mapa, co on mi dał, nie? E, czyli po prostu e, i zrobiłem jego część, e, taki parkour na początku, że on nie mógł przeskoczyć. I zobaczycie, e, że ja wyciszam, wyciszam się czasami mikrofon, żeby on mnie nie słyszał, e, żeby mógł się śmiać lub powiedzieć wam, co się dzieje. E, czyli mam nadzieję, że wam się spodoba. To jest trochę po prostu taki inny filmik, e, ale taki po prostu, że strollowałem go i każdy raz, co oglądam, to tak mi się chce śmiać z mojej reakcji na samym końcu, że masakra. Okej, mam nadzieję, że wam się spodoba. Na razie, cześć.
Okay, witam wszystkich w mapie Bosses from Hell. Dzisiaj gram z PolishMinecraft i będziemy przechodzić mapkę Bosses from Hell.
Aha, aha, aha. Hello, hello, hello.
Boss from Hell, sorry.
My name is PolishMinecraft. I like cake. Okay. Well, welcome to Bosses from Hell.
Mhm.
Rules: play on peaceful, no breaking blocks. Enjoy. Czyli peaceful, nie niszcz bloków i miłej zabawy. Let's go. Let's go, girl.
Okej. Ja przejdę tutaj.
O, o, coś jest zbugowane. Upsi.
Okej, tu muszę przejść.
Ale ta lawa jest dziwna. Teraz tak pluk, pluk.
Okej, przeszłem tą część moją.
Psst, ja cię widzę. Chodź tu, patrz.
Jesteś?
Ja cię widzę. Nie, ja to nie przeskoknę. Patrz, tu.
E, da się, musisz ten. Dwa razy na W przecisnąć.
Nie, ze sprintem nie, patrz. Czekaj. Zostawię tu moje pierdołki.
Nie przeskoczy. <laughs> No.
I patrz. Widzisz, nie dostanę.
Spróbuj jeszcze. O, <laughs> spróbuj jeszcze raz.
O nie.
Ej, połóż. Ej, połóż jakiegoś klocka po prostu.
Ale nie mam klocka, mam tylko rail i redstone. Czekaj. <laughs> Nawet nie skokłem, ja nie mogę. Jaki fail. Ty masz tam łatwo.
Nie mam, ja musiałem. Ja musiałem pięć skrzynek obczaić i znaleźć pressure plate.
No nie da rady! Pierdzie.
Help me. Wow. Nie, moje pochodnie.
O, czekaj. Mam pomysł, czekaj.
<coughs>
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł. Czekaj.
Help me. Może tu jest ukryta skrzynka.
O, czekaj. E, masz. E!
Gdzie? Co?
Rzuciłem ci tutaj.
Ej, tak nie wolno.
Okej. Ten, skasuję ten kawałek po prostu. Już? O, jest!
<laughs> Ej, nie mogę przejść. Popsuło się.
Red, redstone'em, redstone'em.
Aha. Ej, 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 ej. Thanks for playing. <laughs>
Ztrolowałem cię!
Co?
Ztrolowałem cię!
Jak? O co ci chodzi?
Ja to zbudowałem wszystko!
<laughs> Ty trollu. O ty trollu, ty to zbudowałeś.
I nagrałem! I wstawiłem na mój kanał.
Orange and brown. <laughs> O ty trollu. <laughs> Ja nie...
Fajna mapka, co? O kurwa, plecy.
<laughs>
O moje plecy. O fuck. O kurde. Okej.
O.
Okej, idę grać na porządną mapę.